Miałem ostatnio przerwę w kręceniu, bo zaczyna mnie to, znaczy zaczyna, przestaje mnie to bawić, ta cała zabawa. Do pewnego momentu miała być, była to zabawa, teraz się zrobił obowiązek. No w każdym razie, znaczy na tym nie tyle obowiązek, co coraz bardziej kłopotliwe zaczyna to być. Ten pieprzony, pieprzony YouTube to jest yy, nic innego, tylko chwalenie się z tego, co ja zauważyłem. A no dobra, to ja też się właściwie chwalę, no lecimy dalej z tym chwaleniem. No to tutaj mniej więcej gdzieś tutaj zakończyliśmy po, po ostatnie chwalenie się i jak widać, rower jest na swoim miejscu w tej chwili, tak, no. I tutaj ja ominąłem jeszcze jedną rzecz, bo miałem takie, taki był moment, że ja miałem próby yy, artyzm, artyzmu jakiegoś, jakieś momenty artystyczne w, w, zacząłem wprowadzać. I to, co ja zacząłem robić, zacząłem rzeźbić. <clears throat> No i zacząłem rzeźbić yy, głowę kobiety beztroskiej. No to, co wyszło, to jest yy, baba kałmucka, czy jakaś inna usuryjska po połknięciu foki. No i yy, no mniej więcej tak to wygląda. Ewa popatrzyła się na to krytycznie i powiedziała, wiesz co, weź ty przejść do jakiegoś praktycznej, yy, bardziej praktycznego zajęcia, bo artysty to z siebie chyba nigdy nie będzie. No ja i właściwie uwierzyłem. No i to, i to jest to, co ja ominąłem przy pokazywaniu yy, hmm, przedpokoju. O, dobra, to jest, bo jesteśmy w przedpokoju. No i teraz pójdziemy sobie do miejsca, które jest zaminowane. A zaminowane jest tylko z tego powodu, że jak ja przekraczam próg tego miejsca, to Ewka robi takie miny, jakbym jej ze dwie wsie spalił, wytruł rodzinę i jeszcze, kurczę, nie wiem, co złego zrobił w swoim życiu. A ja nic innego nie robię, tylko staram się zrobić wszystko, żeby jej ułatwić to życie, żeby ona miała je bardzo przyjemne, bo na przykład ostatnio wymyśliłem, że ona nie ma prawa pracować i jej jedynym obowiązkiem jest tworzenie i malowanie i robienie całego tego bałaganu w tym domu. I zresztą mniej więcej tak to wygląda, że ona ma na przykład bardzo dużo miejsca do pracy kuchennej, ale to wszystko jest zastawione różnymi rzeczami, bo po prostu to jest jej styl, ona sobie tutaj robi wystawę wszystkiego, co ona, co, co jej się żywnie podoba. No i, i ten, ale wracamy do mnie, bo ja w swoim czasie zacząłem robić różne rzeczy, a przede wszystkim był taki okres czasu, że zacząłem robić różne miski. I te miski teraz są do wszystkiego w sumie, no ale takie, o, takie zacząłem robić różne różności, miski i ten, a to jest jeszcze jeden takie, takie coś, co yy, Wyrzucali u Ewy w pracy, dali, dali jej ten koszyk, ja do tego dorobiłem trochę drewnianych różnych dupersztyftów, no i teraz mamy pojemniczki no, na, na jakieś tam barachło. No kiedyś, kiedyś wiesz, znalazłem taki kawałek drewna, wziąłem go, wypię-, wypindrzyłem go, no i mamy teraz kołek, który jest niedokończony, to jest inna sprawa. <clears throat> No i to, co... Yy, aha, no i tutaj jest... O, to jest złe światło. Tutaj jest kolekcja, kawałek kolekcji Ewki garów, a na górze są znowu miski, które zrobiłem tam z różnych różności. E, nie, ja to chyba kłamię. Je, ta miska to chyba nie jest przeze mnie zrobiona. A, nie wiem, nie pamiętam. <clears throat> No, w każdym razie tutaj, tutaj wiszą Ewki gary, bo ona y, uparła się mieć miedziane gary, no i ma miedziane gary i ten, i ma tego całą, całą wielką kolekcję. No i to, co się kiedyś porobiło ze mną, to ja zacząłem, zaczęły mi się noże podobać. I tutaj mamy całą kolekcję noży. O, i między innymi mamy taki nóż. To jest japoński nóż, który bardziej jest produktem, wytworem artystycznym niż nożem jako nożem. A jeszcze co do tego, co do tego noża, to on jest, on powinien być makabrycznie ostry i chyba jest makabrycznie ostry. I zaraz zrobimy prawe, próbę ostrości noża. Ja to przerwę na chwilę. Ostrość noża poznaje się po tym, że nóż kroi papier jak papier. O, proszę bardzo. No, coś mu nie bardzo idzie to krojenie tego papieru. Ale powinien kroić papier jak papier. To jest następne z kolekcji Ewki noży. Też jest ostry, jak nie patrzeć. I właściwie co by się to nie wzięło do ręki, to kroi ten papier jak papier, a jak nie kroi, no to po prostu dawno nie, dawno nie był naostrzony. No i trzeba go po prostu naostrzyć. Ten akurat będzie, pójdzie do naostrzenia. W każdym bądź razie to są Ewki noże. I to jest tego cała kolekcja tych noży. I to są Ewki noże tylko z tego powodu, że ja je bardzo lubię. I przerwę sobie.
I te noże y, są firmowane przez naj, najbardziej znanego amerykańskiego nożownika, który nazywa się Kramer. Bob Kramer. No i jest tego, o, jest każdy z nich. Z tym, że to nie, jest, nie są noże przez niego dotknięte, bo nóż y, przez niego dotknięty, to ja mam zdjęcie tego noża i ten, i ja jeszcze go pokażę. A tu jest nóż, który dotknął sam mistrz. Jest piękny, jest dzieło sztuki. Ma tylko tą zaletę, że kosztuje pięćdziesiąt tysięcy dolarów i wygląda na to, że każdego stać jest na taki nóż. No tutaj to jest to cacko japońskie, bo ja jestem trochę, trochę też yy, mam obsesję na punkcie noży, noży kuchennych przede wszystkim, żadnych innych nie mam. I ten, i, i bardzo mi się podobają. No. I tutaj też jest takie mniejsze trochę japońskie cacuszko. No. Są makabrycznie ostre. No pa, papier kroją, a jak je wezmę na ostrze, to, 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 to przechodzą jeszcze jedną próbę, <laughs> bardzo zwariowaną próbę pomidora. Stawia się pomidora i kroi się tego pomidora bez dotykania, bez podtrzymywania go. No w każdym razie do, ten, do y, tych noży jest tutaj y, trochę więcej. Tutaj mi zrobiłem specjalne takie trzymadełko, y, bo kupiliśmy te noże kiedyś bez, bez ten, bez kołka. A tutaj jest kołek jeszcze następny, bo tu jest następna bateria tych noży. Bo po prostu tak jak powiedziałem, bardzo lubię kuchenne noże. <clears throat> I to jest, i to jest to, co zbier- ja staram się, nie tak znowuż nachalnie zbierać, ale staram się mieć, no, bo, bo lubię. <clears throat> No i tak dalej przelatując, no to, bo rozchodzi się o to, o, o, o naszą, naszą działalność tutaj. O, no to, to, to trzymadełko do tego, do tych noży, to też jest mój wymysł. Ewka powiedziała, że ona chce mieć takie coś, tylko musi być drewniane. No i zrobiłem namagnesowany, namagnesowany kołek drewniany <clears throat> do trzymania noży. No i one tutaj sobie leżą. To jest Ewki i ten, yy, Ewki stanowisko pracy i, i ten, i ono to, także ma blisko ten. No i w zasięgu ręku ma jeszcze yy, lodówkę, która jest najgorszą lodówką tego świata, tylko z jednego jedynego powodu, że jak widać, musi być utrzymany porządek w tej lodówce. To jest jedna sprawa. A druga sprawa, jak ktoś przychodzi i mówi, ty słuchaj, mógłbyś mnie poczęstować czymś tam, to ja mu nawet nie mogę powiedzieć, nie mam, no bo to widać, że mam. No i to jest cała tragedia tej lodówki. <clears throat> No i to jest jedna, lodówka jednoosobowa, bo to jest y, y, żarcie, które Ewa szykuje tylko i wyłącznie dla mnie. Tu nikt więcej nie korzysta z tej lodówki. No i dalej to jest następna kolekcja garów Ewki.
O, różnego kształtu i wielkości. Z tym, że to też nie jest wszystko. A, a co do mojego, mojego, mojej twórczości, no to tak jak już mówiłem, tutaj jest ten, ten, na, na, ten na noże, a tutaj zrobiłem taki, e, nie wiem, taca. Miała być taca do podawania e, czegoś gościom, mnie, jej, nie wiem. Jak na razie to taca nigdy nie, nikomu nic nie podała. <clears throat> No. I tutaj, o, tutaj, a tutaj zrobiłem dookoła tych okien takie, jakieś takie coś, żeby to, bo stanęło na tym, że to, to taki trend jest, taka moda, no to, no to jak idziemy z modą, no to, no to zrobiły się takie, ten, takie ramy do, dookoła okien. <clears throat> No i tutaj też miska, o, pod spodem jest taka miska, na której stoi kołek. Z tego kołka też coś miało powstać, tylko już nie pamiętam, co miało powstać i czy powstanie. A tu jest następna miska, na której stoi następny kołek, który ja tam wydłubuję taką, yy, staram się jak najbardziej prymitywnym sposobem to wydłubać, żeby to było widać, że to jest prawie ręczna robota i, i ten, i, i yy, yy, że nie tam jakaś lipa. No i tutaj mamy takie E. E, E się przewija przez całą tą kuchnię w różnych postaciach, w różnych tych. O, proszę bardzo, wróciła Ewka i, i ten, i wróciła z grzechem w ręku. <laughs> No, <clears throat> w każdym razie y, różnego rodzaju E jest, jest tutaj y, wszędzie i, i ten, i, i, i pełno, bo na przykład tu jest takie E też i te E służy do, do, do trzymania telefonów. Tutaj stawia się telefony, jak przychodzimy z pracy czy tam coś, to, to, ten, to one y, stawia się, a ponadto jeszcze następne E tutaj jest o, y, no nie wiem jakiego przeznaczenia, ale do czegoś służy. No i jeszcze poza E to mamy, y, mamy F-kę. O, i F-ka sobie stoi tutaj w ukryciu. Proszę bardzo, ale ją wystawię, żeby, żeby było widać, że jest F-ka. O, proszę bardzo. Ewa. No. I tutaj jest taka Ewa. O, proszę, mamy Ewę. Też jej to przy jakiejś okazji zrobiłem. No tutaj jej zrobiłem, zrobiłem jej taki blat kuchenny, bo w tym miejscu kiedyś stała kuchnia. No i kuchnię, że ten przy jakiejś okazji wyrzuciliśmy, a to była to, to też dłuższa historia z tą kuchnią, bo yy, no nie będę się roz, rozgadywał. W każdym razie jest tu stała kuchnia, kuchnia wyleciała i ten, bo teraz mamy, yy, zrobiłem island, bo jak jesteśmy cały czas na, na etapie chwali pięty, no to ja się chwalę cały czas. Tu zrobiliśmy tę wyspę, na której jest yy, ten yy, No, cooking tub. No, no co, no blat do, do, do gotowania, no. Wyciąg nad tym blatem i ten, i a tutaj była lodówka kiedyś, to te, ta lodówka też wyleciała, no i zrobiliśmy ten, y, podwójne piekarniki, bo to też taka moda. No i przy tych piekarnikach jest przy okazji ten, y, y, szuflada na ten, na, na y, przyprawy, jedna, druga. I ten, i no i dalej miski, ten, y, różnego rodzaju drewniane historie. No a jeszcze z drewnianych historii, które ja zrobiłem, to o, tutaj zrobiłem coś takiego, które nie wiadomo jakie ma przeznaczenie, ale ona ch- chciała, no to ma. No i tutaj zrobiłem te wszystkie przegródki, bo Ewa ma cały, całą tę kolekcję skorup i te skorupy są naprawdę skorupy i się tłuką, jak obijają się strasznie. No to jej porobiłem takie przegródki, żeby one się nie dotykały. No i one się nie dotykają, ten, yy, stoją sobie teraz osobno. I ten, no i, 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 i spełnia swoją funkcję, bo po prostu nie obijają się. W każdym bądź razie coś mi się wydaje, że ten, no jeszcze tutaj, o, miski, zrobiłem jej taką miskę, bo mieliśmy jakiś taki, taki kołek, no i zrobiłem jej miskę z tego, no i tutaj jest też taka miska, ale to wszystko jest zajęte, także ja nie chcę tego wysypywać i, roz, ten, i pokazywać tą, te, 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 te miski z bliska. W każdym razie to jest taka mała wanna, jak gdyby. O. I ten, i to jest, i to jest właśnie, to jest jedno z tych, z tego czasu, kiedy ja robiłem miski nagminnie, różnego rodzaju mniejsze, większe miski, miseczki i ten. I mamy teraz tego dosyć dużo. W każdym razie coś mi się zdaje, że ten temat się rozwleka i ten, i ja sobie przerwę na chwilę, albo jeszcze sobie na chwilę nie przerwę. O, przy jakiejś okazji zrobiłem jej ten, łyżkę do zupy. Zupy to nigdy nie widziało, no bo to jest drewniana, ten łyżka się kompletnie do tego nie nadaje, tylko spełnia funkcję ten ornamentalną i sobie wisi i jest. No. <clears throat> I tak, tak chaotycznie to wszystko pokazuję, no bo po prostu tak jak zwykle u mnie, ja nie jestem... O, tu jest stołek zrobiłem, który yy, przyniosła kiedyś jakąś, jakąś ten... Yy, karton po yy, winie chyba, pudełko po winie, no ja to rozebrałem, zrobiłem jej stołek, bo ona w niektórych momentach jest troszeczkę za niska i ten, i używa ten stołek do, yy, no żeby się, żeby sobie po, pomóc na wyższych partiach <clears throat> stanów średnich. No i ten.
I ja to na razie przerwę, bo zaczyna mi tutaj za wszystko yy, bałaganić się i, i ten, i, i ja przestaję wiedzieć, o co mi się rozchodzi. No.